Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność gościć po raz pierwszy w ramach mojej audycji. Ze mną jest pani doktor Hanna Bazhenova z Instytutu Europy Środkowej Lubelskiego. Dzień dobry, bardzo mi miło.
Dzień dobry, mnie również.
Rosja przeprowadzi fikcyjne referenda w najbliższych tygodniach. Tak informował ostatnio wysokiej rangi przedstawiciel administracji USA. Oczywiście chodzi o te fikcyjne referenda w sprawie przyłączenia okupowanych terytoriów na Ukrainie, w tym Donbasie oraz w obwodach charkowskim, chersońskim i zaporowskim. Czy te doniesienia Białego Domu możemy traktować jako wiarygodne, czy rzeczywiście strona rosyjska przygotowuje się do tego typu procederu?
Jeszcze dodam, że również w obwodzie ługańskim, czyli chodziło o cztery obwody. I mam podkreślić, że ta kwestia referendum, ona zaczęła już krążyć od marca miesiąca, jednak w przeciągu ostatnich 2 miesięcy została ona bardziej tak podsycana informacyjnie. Jednak jeżeli mówić o chwili obecną, chętnie opowiem o tej przedhistorii, jednak widać, że w ciągu ostatniego tygodnia, dwóch ta kwestia została trochę zamrożona. Nie wykluczono, że odbędzie się referendum tylko i wyłącznie w obwodzie ługańskim, który jest w 100% okupowany. Pozostałe obwody nie są okupowane w 100%, z tego powodu to w znacznym stopniu utrudnia przeprowadzenie referendum.
Jak właściwie wyglądałoby to w praktyce? Jak myśleć o tych referendach? Jak Rosjanie chcieliby je przeprowadzić?
Powiedzmy tak, na różne sposoby. Przede wszystkim mamy powiedzieć, że ten regiony okupowane zostają tak zalane pieniądzami, tak się mówi kolokwialnie, tak? Na różne sposoby próbują kupić głosy ludzi, oferując w okolicach $165 na rękę. To jest 10 tysięcy rubli. Wydawane są wypłaty, podwyższone wypłaty emerytom oraz pracownikom instytucji państwowych i ta podwyżka wynosi około od 3 do 4-5 razy więcej niż te ludzie otrzymywali wcześniej na Ukrainie. Czyli taki podkup się odbywa. Z drugiej strony mam również podkreślić, że zostało opublikowane niedawno, a konkretnie 15 sierpnia, wyniki sondażu przeprowadzone przez Act Group, taką grupę ukraińską, według której 82% mieszkańców Tych mieszkańców, którzy obecnie są na terenach okupowanych, oni nie zamierzają brać udziału w referendach. Jednak co prawdopodobnie może do czego dojść na tych terenach, że nie będzie takich normalnych ośrodków do głosowania, ponieważ bardzo skomplikowane takie coś w chwili obecnej tam tym władzom okupacyjnym zrobić. Będą ewentualną formą rozwiązania i formą podwyższenia tej obecności na referendum będzie chodzenie z mieszkania do mieszkania z urnami wyborczymi, a także elektroniczne głosowanie, które, jak wiadomo, po prostu jest niemożliwe do skontrolowania. No i te obwody wyborcze i kontrole, które nawet takie karykaturalne, które by mogłyby być, oni wtedy nawet no, nie będą po prostu potrzebne.
Mhm. I co na to mieszkańcy, obywatele tam właśnie mieszkający?
I jak powiedziałam, to gdzieś 82% nie zamierzają pójść na te wybory.
Mhm.
W okolicach 9% mieszkańców pójdzie i około 9% mieszkańców jeszcze nie zdecydowało się. Ale nie wykluczamy również kwestię i falsyfikacji, ponieważ wiadomo, że Rosji będzie bardzo zależało na takim podkreśleniu masowego charakteru tego referendum i według takich propagandowych takich zamiarów najwygodniejszy wynik byłby gdzieś w okolicach 70%, że w 70% ta ludność zagłosowała za wejście do składu Federacji Rosyjskiej.
Mhm. Mhm. Reakcja Kijowa w kontekście tych wydarzeń. Co mówi administracja prezydenta Zełenskiego?
Prezydent Zełenski, Wołodymyr Zełenski powiedział, że jeśli w ogóle dojdzie do takich referendów, to w ogóle nie będzie żadnej mowy o jakichkolwiek negocjacjach z Federacją Rosyjską. Jednak tutaj również warto podkreślić, że jeżeli tak cofniemy trochę wstecz, to taka sama formuła była stosowana również i podczas obrony Azowstalu, że jeżeli coś się stanie z obrońcami Azowstalu, to żadnych negocjacji nie będzie. No a wiemy, co wyszło potem. I oczywistym jest, że przeprowadzenie takich referendów na terytoriach ukraińskich jest maksymalnie skomplikuje negocjacje między Ukrainą a Rosją, a dokładniej odłoży ich wznowienie na czas nieokreślony.
Bo o tym, że strona rosyjska nie ma nic do zaproponowania mieszkańcom tam, to chyba wszyscy są już przekonani.
No, na razie, jak powiedziałam, to kwestia pieniędzy wchodzi w grę, że po prostu tam wchodzi już prawo rosyjskie, wchodzi język rosyjski. Po prostu Nie ma tam media rosyjskie, nie ma mediów ukraińskich, nie ma takiego dostępu normalnego do informacji.
Mhm.
Internet również bez VPN nie można trafić na strony ukraińskie, czyli dostęp informacji jest bardzo, bardzo ograniczony i wiadomo, kiedy ludność jest przestraszona, to można oczekiwać, no, krótko mówiąc, na różne wyniki, nawet jeżeli oni tam nie pójdą, ale wiemy, jak to czasami bywa.
Jeżeli chodzi o tę politykę fikcyjnych referendów w sprawie przyłączenia okupowanych terytoriów, być może i to rzeczywiście wzbudza niepokój samych obywateli. Obywatele, tutaj jak pani doktor wspomniała, są przeciwni wobec tej rosyjskiej okupacji. Jakby Rosjanie chyba sami wiedzą, że właściwie ten proceder jest pozbawiony jakichkolwiek legitymacji, nie będzie odzwierciedlał tej właściwej woli ludzi. Jeszcze może pytanie na koniec, czy tam posiada pani doktor informację, czy właśnie być może na tych terenach walczą jacyś partyzanci, bo wiemy o tym, że wojna to jedno, znaczy referenda to jedno, a drugie to są jednak ci ludzie, którzy mogą tak na poziomie takim lokalnym sprzeciwiać się rosyjskiemu okupantowi.
No, takich, wiadomo, informacji, takich źródeł otwartych, to wiemy, że partyzantka działa i czasami usuwane są ludzie fizycznie, ci kolaboranci ukraińscy, żeby w jakiś sposób utrudnić, uniemożliwić działanie tych nowych władz, tych władz okupacyjnych, przepraszam. I może warto tutaj jeszcze krótko opowiedzieć o takich celach, takich głównych czterech celach, które prześladują Rosję. To przede wszystkim to referendum jest wykorzystywane do wywierania presji na władze ukraińskie w celu zmuszania ich do negocjacji, o której już mówiłam. Z jednej strony Ukraina mówi, że jeżeli dojdzie do referendum, to negocjacji nie będzie, a z drugiej strony, jeżeli dojdzie do referendum, to te tereny zostaną zaanektowane, a również to oznacza, że nad tymi terenami pojawia się parasol nuklearny, a to oznacza, że Ukraina już nigdy może nie otrzymać dostępu do tych ziem. Tak? To jest taki rodzaj szantażu.
Mhm.
Z drugiej strony referendum powinno zwiększyć lojalność ludności. O tym już wspomniałam, lojalność ludności miejscowej do tych władz okupacyjnych. No a nielojalność, wiadomo, wobec nowych władz będzie prześladowana tak samo jak i w Rosji. Po trzecie, to jest wewnętrzna gra polityczna w samej Rosji, ponieważ próba pokazania obywatelom rosyjskim, że chociaż oni tracą dużo pod względem wojskowym, ale wszystkie te straty oni nie są daremne. No i ostatnie wiadomo, że czwarte to jest to, że referenda tworzy takie pseudoprawne warunki ekonomicznego takiego wyzysku, eksploatacji tych bogatych terenów ukraińskich południowych. To chodzi i o zboże, i o surowce, i o produkcję fabryczną i tak dalej, co ułatwia im proces zabierania, wywozu, a oraz eksportu wszystkiego tego, wszystkich tych towarów, które tam się znajdują.
Tak jest. Dzisiaj w komentarzu dr Hanna Bazhenova, Instytut Europy Środkowej. Bardzo dziękuję pani doktor.
Dziękuję bardzo.